Sąsiad pyta się o moją kukurydzę, wyrosła jak dębowy las. W słońcu błyszczy wciąż złota kolba na łodydze, nasienie zajebiste mam. Z hektara plon, plon razy trzy, w garażu nowe Porsche lśni. Jestem ze wsi dziewczyna, kocha mnie cała gmina. Chłopaki gapią się, gdy jadę się. Nie chcę kawioru i wina, śmietana i słonina. Mojego ciała tajny skład, bo jestem ze wsi dziewczyna, kocha mnie cała gmina. Chłopaki gapią się, gdy jadę się. Ja jestem pierwsza do wyra, ruszam się jak Shakira. A jak popadniesz, będę w mordę lać. O, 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 będę w mordę lać. O, o, o. Wniosek złożyć czas, dopłaty święta sprawa, hektar przeliczeniowy mam. Jak podoję to, zaczyna się zabawa, bo w boku zespół gra. Wychylam i na trzy i czuję, że mnie trochę mdli. Jestem ze wsi dziewczyna, kocha mnie cała gmina. Chłopaki gapią się, gdy jadę się. Nie chcę kawioru i wina, śmietana i słonina. Mojego ciała tajny skład.
Drodzy Państwo, ja jestem opiekunem regionalnym tego właśnie regionu i nazywam się Marcin Lubowicki, bo wcześniej też nie było okazji się przedstawić, bo dzisiaj trochę zmieniliśmy ze względu na te warunki pogodowe harmonogram naszych działań, bo zawsze robimy tak, że omawiamy dla Państwa najpierw odmianę, potem dopiero wjeżdża kombajn i, i mamy wyniki, ale widzieliśmy na wszystkich radarach, że będzie padało, także musieliśmy szybko zadziałać i, i tutaj te poletko było zasiane w późnym terminie. Mówiąc szczerze, są to najwyższe wilgotności dotychczas. Jak,
Tak, ja też się nie spotkałem.
ja też się nie spotkałem w tym roku z takimi wilgotnościami, bo na przykład tak, ten termin siewu był opóźniony, dodatkowo odpowiednie warunki, bo tutaj chyba myślę, że w tym, w tym mikro swoim regionie w tym roku mieliście idealne warunki do uprawy kukurydzy.
No ale też termin siewu był bardzo późny, tak najpóźniejszy.
Wczoraj na przykład, jako ciekawostka, ważyliśmy w Krasnymstawie, czyli na Lubelszczyźnie, odmianę Farmactos i osiągnęliśmy wilgotność poniżej dwudziestu procent. Także jest duża rozpiętość, ale, ale plony tutaj, które, które widzimy, są naprawdę bardzo fajne. Mamy jedną odmianę bardzo późną, nowość, która jest wsiana też tu na tym poletku. Jest to odmiana FarmPax. W dniu dzisiejszym no nie ryzykowaliśmy, bo ponieważ byłyby na pewno bardzo duże straty.
Czy gospodarz musiałby czyścić kombajn, tak?
Ciężko by by... Tak, tak, ciężko by było, ciężko byłoby ją wymłócić, bo widzimy, jak wygląda. E, jest jeszcze bardzo zielona.
Znaczy, co warto powiedzieć o tej odmianie Farfax, której tutaj nie mamy. Jest to w naszej ofercie typowy czysty dent, czyli dwie linie dentowe są skrzyżowane i ona się faktycznie tak zachowuje. Długo trzyma wilgotność, buduje dużą masę, ale później bardzo szybko ją oddaje. Ja ważyłem dwa dni temu w okolicach Prudnika, to na mokro osiągaliśmy prawie dziewiętnaście ton, natomiast na sucho było to piętnaście dziewięćset przy wilgotności dwudziestu czterech procent, także potencjał jest bardzo duży tej odmiany, ale ewidentnie na normalne terminy siewu i na południowym rejonie polskim, gdzie ten okres wegetacji dla kukurydzy jest najlepszy.
E, wytopowaliśmy pierwszą trójkę, czyli pierwsze miejsce w dniu dzisiejszym odmiana e, Farmerfi, drugie Farmuller, trzecie Farmaktos.
Farmer.
Także wyniki, które tutaj z tego poletka osiągnęliśmy, naprawdę są bardzo fajne. E, no wiadomo, no te wilgotności na ten termin, późny termin siewu yy, osiągały około tych czterdziestu procent, a nawet więcej, ale myślę, że, że
Ja jestem generalnie zwolennikiem późniejszych terminów siewu, późniejszych w sensie majowych, bo w tych takich powiedzmy cieplejszych rejonach to się ludzie ścigają i już zaczynają siać początkiem kwietnia. A w tym roku ci, co siali na początku, to tam mróz im załatwił dwa liście. No kukurydza urosła, wydała plon, ale niestety no dwa liście to jest mniejszy, mniejsza powierzchnia asymilacji do fotosyntezy i, i na pewno to się odbija w potencjale. Później był okres majówkowy, gdzie były najtrudniejsze warunki do wschodów, ponieważ ziemia się wychłodziła i, i, i faktycznie dużo gospodarzy cierpiało, szczególnie na lepszych, cięższych stanowiskach. To było bardzo, bardzo wyraźnie widać, jak ktoś miał lepszą glebę, lepiej uprawioną, to, to start kukurydzy ogólnie był bardzo dobry. No i później te terminy, terminy pomajówkowe, majowe były bardzo dobre. I na przykład do uprawy na mokre ziarno, mokre w tym sensie na, na te trzydzieści procent wilgotności, to, to do tego piętnastego maja, czyli normalny agrotechniczny termin wysiewu kukurydzy naszych odmian do V O dwieście sześćdziesiąt nie stanowi żadnego, żadnego zagrożenia. Także to, to też Państwo musicie do, dobierać do swoich warunków i, i możliwości w gospodarstwie ten termin siewu i wtedy wczesność odmiany.